O, cześć cwaniaki, z tej strony Robinskateboard, trochę ciemny. Mam dla was szybką informację na temat mojego konkursu, ponieważ wiem, że jedna nagroda to za mało, żeby zaspokoić wasze potrzeby, dlatego razem z pogromcą.pl, raczej pogromca.pl dorzuca jeszcze dwie dodatkowe nagrody, którymi są PaySafeCard za 50 i za 20 zł. Wow, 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 więc super. I teraz zmieniamy mało zasady konkursu. Pierwsze miejsce może wybrać sobie jedną z trzech nagród, czyli albo The Elder Scrolla, albo PaySafeCarda za 50, albo za 20. Drugie miejsce wybiera dwie z pozostałych nagród, które zostały w puli i trzecie miejsce dostaje to, co zostało, że tak powiem, więc myślę, że PaySafeCard się Wam przyda do różnych gier, do skórek w Lola, można doładować sobie konto na Steamie, aby kupić jakieś fajne gry, więc myślę, że przydadzą Wam się tutaj PaySafeCardy i mam nadzieję, że więcej osób wtedy będzie chętnych do wzięcia udziału niż tylko wygrać The Elder Scrolls. Możecie teraz wygrać właśnie PaySafeCardy, więc bierzcie się do roboty. Przedłużam trochę czas trwania konkursu, powiedzmy do piątku przyszłego, czyli dokładnie za tydzień będę sprawdzał. No i mam nadzieję, że te dwa kody zachęcą Was do wzięcia udziału właśnie w zabawie. A co do konkursu, filmik wstawię w opis, więc będziecie wiedzieli co i jak. Więc dwie dodatkowe nagrody dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Tak jak mówię, PaySafeCardy za 20 i za 50 zł. Wow, szaleństwo! Więc mam nadzieję, że się postaracie i do usłyszenia za tydzień? Trochę więcej. Zobaczymy. No ale do następnego materiału. Na razie, cześć!